Cześć, tu dimixek. Dzisiaj pokażę wam, jak za darmo zdobyć pieniądze w G T A San Andreas. To tak. Ja wam teraz podyktuję, żeby było wam prościej, ale w opisie również zamieszczę. Wpisujemy H, E, S, O, Y, A, M. I dostajemy dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Drugi raz znów możemy to samo wpisać. H, S, O, Y, A, M. Dostajemy kolejne. I tak w kółko można sobie wpisywać i można mieć po prostu maksymalną ilość pieniędzy w G T A. Jest to bardzo prosty sposób, ale skuteczny. Yy, I tak w ogóle to ten kod w żadnym wypadku nie przesz-, nie może nam zepsuć gry, bo to są normalne kody do gry, tak? Również chciałbym powiedzieć, że nie życzę sobie e, tego. Sorry za jękanie, jak zwykle. E, przekleństw sobie nie życzę w swoich komentarzach. Takie komentarze będą usuwane i tyle. Na razie.